3 dni przed końcem 2024 roku, czyli 28 grudnia, po raz ostatni otworzyliśmy schron dla zwiedzających i ku naszemu zdziwieniu parę osób przyszło. Być może dlatego, że robiliśmy ognisko oraz chcieliśmy ten czas spędzić wspólnie ze znajomymi. Ognisko się odbyło, kiełbaski zostały upieczone, a w ramach walki z nudą oraz delikatnym, że tak powiem w cudzysłowie, treningiem strzeleckim postrzelaliśmy z posiadanych wiatrówek ASG do, jak zobaczycie, naszego prowizorycznego celu. Śmiechu było co niemiara, kiełbaski zjedzone, ale słuchajcie, najfajniejsze było również to, że odwiedził nas kolega Adam z Pro Fortalicium, w zasadzie z koła w Chorzowie, który przyniósł nam dwa normalne geszynki. Jakie? Znaczy podarunki, żeby było. Jakie? Zaraz zobaczycie w dalszej części materiału. A w chwili obecnej, słuchajcie, zapraszam Was do odwiedzenia naszego schronu w 2025 roku, bo znając nasze szalone pomysły, na pewno znajdziecie tam coś ciekawego. Co panie Matku, chodź pan. Słuchajcie, zobaczcie, co dostaliśmy od chłopaków z Pro Fortalicium, dokładnie z koła Chorzów. Tu mamy taki zestaw, wam pokażę. Także koniec roku jest dla nas bardzo fajny. Tutaj czekajcie, bo jak się to otwiera? A, czekajcie. To tak, przepraszam bardzo, tego jeszcze nie otwieram, bo to uważaj, jak łazisz. Zobaczcie. Tutaj mamy, co to w ogóle mamy? Sarin, imperyt, zestaw chemiczny jakiś, zobaczcie. Co my tutaj mamy? Instrukcja pracy przyrządu. Widzicie? Wszystko funkelnówka. No powiem szczerze, nie spodziewaliśmy się takiego Geschenkuja, tego dusz.
Gaszynku.
Zobaczcie, tutaj mamy odczynniki i inne wynalazki. No powiem szczerze, ciekawa rzecz, ciekawa. Trzeba będzie poczytać i się dowiedzieć więcej na temat tego. No bo jest to dla nas, słuchajcie, nowość, a że jest to fajne, jak widzicie, bo nowe. Będziecie sobie to mogli zobaczyć u nas w schronie Przy okazji kolejnych odwiedzin, tutaj chyba z buteleczki wyciekło, bo to troszeczkę roztopiło się, ale coś tam w środku jest.
Ups.
Dobra. Czekajcie, to tu wsadzimy z powrotem. Ale to jest jeszcze nic, bo od chłopaków z Pro Fortalicium, oprócz tej skrzyneczki, którą odłożę na razie tutaj, no bo jakby nie było, widzicie, jesteśmy na tym naszym schronie. Dostaliśmy jeszcze takie magiczne pudełko. Panie Marku, pan pokazuje. Gotowi?
No, unbox.
Unboxing, tak?
No, raz, dwa, trzy.
3, 2, 1. Zobaczcie. Tutaj mamy zestaw
Dziennik. Tu pisze skrzynka.
meteorologiczny. Zobaczcie, funkelnówka. Nie możemy już tego używać, bo widzicie, data jest do 1960 roku. Wszystko jest tutaj funkelnóweczka. Wkładamy to tutaj. No i tutaj mamy cały zestaw do tego pomiaru. Zobaczcie, mamy nawet oryginalny ołówek.
Ołówek.
Co prawda jest gumka do wycierania zgodnie z tym. Zobaczcie, widzicie to? Czechosłowakia. Tutaj mamy nie chińska.
Nie chiński.
Jedyne, czego tutaj nie ma być może, no tu mamy taki dings. Taki dings.
Ten ding by się przydało jakoś wkręcić.
Ten dings by się przydało wkręcić. Róża ruchoma wiatra, róża wiatrów to jest to. Kompas polowy z paskiem.
Kompas polowy.
Nie, to jest róża wiatrów. <clears throat> Dziennik posterunku, ołówki.
To może to.
Brakuje temperówki. Ale słuchajcie, sam fakt, jest to mega fajna rzecz, mega fajny pomysł i mega fajny prezent, za który serdecznie dziękujemy. To również, jak i to, będziecie mogli zobaczyć przy okazji kolejnych odwiedzin w naszym schronie, do których już teraz serdecznie zapraszam. A za cały ten rok, czyli 24, chcemy Wam podziękować za to, że byliście z nami, za to, że nam pomagaliście, za to, że nas odwiedzaliście, za to, że przynosiliście nam różne dziwne rzeczy, które później tutaj sobie leżą, możemy je Wam pokazywać. No i w 25 roku zapraszamy znowu.
Koniec.
Tak jest, to wszystko.